To jest tam E36.
46? <laughs> Kolorowankę czy co?
Tak,
Śmietnik czy kolorowankę chcesz? BMW śmietnik?
Śmietnik. Ty nie wciskaj, wciskaj nic.
Co to jest?
To nie to kliknąłem. Dobra, już wam drukuję jeszcze raz. 46. <laughs>
Śmietnik. Wyrzucam to śmietnik.
Czemu? B46 to śmietnik, nie? Zdrukowałem ci śmietnik.
BMW śmietnik, nie śmietnik.
BMW śmietnik.
Śmietnik to jest.
Kolorujcie wtedy te BMW na zielono. Najładniej wychodzi na zielono. Pęknięty śmietnik.
To jesteś ty.
To jest BMW 46. Aszlusia, ty pokolorowałeś już swoje BMW na zielono?
I to dla ciebie.
Tata?
BMW? O, w tamto BMW śmietnik.
Pokaż. Hmm? Nie widzisz podobieństwa? No.
To jesteś ty.